Najprostszym sposobem do regulacji obrotów silnika lewo-prawo używa się przełącznika trójpozycyjnego lewo, stop, prawo. Podłącza się go do zacisków, zacisków sterowniczych P jeden, P dwa, C M. Zacisk środkowy podłączamy do C M, a zaciski zewnętrzne do P jeden i P dwa. Natomiast jeśli chcemy regulować prędkość obrotów silnika potencjometrem zewnętrznym, podłączamy go odpowiednio do zacisków V R, V jeden i C M. Programowanie falownika odbywa się następująco. Jeśli falownik będzie załączany z przełącznika lewo, stop, prawo, w parametrze D R V ustawiamy jeden, w parametrze F R Q ustawiamy trzy, w parametrze I dwadzieścia ustawiamy zero, natomiast w parametrze I dwadzieścia jeden ustawiamy jeden. I zmiana kierunków obrotów, przełączamy pozycję zewnętrzną. Silnik kręci się w drugą stronę.